Policjanci Komendy Powiatowej Policji w Dębicy podsumowali maj na drogach powiatu dębickiego. W maju tego roku doszło do dwóch wypadków drogowych, a w analogicznym okresie roku ubiegłego do pięciu wypadków.
Generalnie jest bezpieczniej, bo jest mniej wypadków drogowych, a jednocześnie, mówię, w tamtym roku, w tym okresie miesiąca maja była ofiara śmiertelna, w tym roku na szczęście tych ofiar śmiertelnych nie ma.
Policjanci wciąż przestrzegają przed brawurą i przypominają o nowych przepisach ruchu drogowego obowiązujących od 1 czerwca tego roku.
Generalnie zasadą jest, że w dobrych warunkach atmosferycznych, podczas dobrych warunków atmosferycznych, dobrej pogody słonecznej, prędkość pojazdów zwiększa się, kierowcy podróżują z większą prędkością i dochodzi do większej liczby zdarzeń drogowych. Jednocześnie te skutki są bardziej tragiczne. Aura w tym roku jest trochę kapryśna i wydaje się, kierowcy jeżdżą wolniej, spokojniej, przez to tych zdarzeń też jest mniej i ich z kolei skutki są łagodniejsze.
W miesiącu maju dębicka policja pięciu kierowcom odebrała prawa jazdy za nadmierną prędkość. Rekordzista to 37-latek kierujący Skodą, który przekroczył o 62 km na godzinę dozwoloną prędkość w terenie zabudowanym. Policjanci przypominają, że nadmierna prędkość wciąż jest główną przyczyną wypadków drogowych. Osoby, które nie przestrzegają przepisów i obowiązujących limitów prędkości, narażają siebie i innych uczestników ruchu drogowego na niebezpieczeństwo utraty życia i zdrowia.